No i siemaneczko, z tej strony Jakub, godzina dziewiętnasta szesnaście, czwartego lipca, a z tej strony kolejny odcineczek Umineko na moim kanale, lecz tym razem będzie troszeczkę inaczej, gdyż nie mamy epizod drugi, tylko robimy krok do tyłu i wracamy do epizodu pierwszego, gdyż ja tak do końca wszelkich kart nie odkryłem, jeżeli chodzi o pierwszą część z, z gier z serii Umineko, bo jak już pewna osoba w komentarzach mi o tym postanowiła przypomnieć, jest jedna rzecz, którą nie ograłem i która, i która ta gra nie, i ta, ta rzecz, ta część gry nie została przeze mnie ograna tak z premedytacją, bo ja wtedy po nagraniu sześćdziesięciu jeden epizodów, do sześćdziesięciu, ale ten ostatni był podzielony na dwie części, no po prostu byłem troszeczkę przejedzony, jeżeli chodzi o grywanie Umineko, no i musiałem zrobić sobie przerwę. I wspomniałem też na jakimś odcinku, czy tam w komentarzach, że właśnie ten krok do tyłu zrobię i dogram jeszcze ten, ym, tą drugą część, y, imprezki herbacianej, która kryje, kryje się za znakami zapytania. Jak jest tutaj napisane, witajcie na imprezie herbacianej, w której nie ma człowieka. No i właśnie tym dzisiaj się zajmiemy. Od razu zaznaczam, że ten odcinek będzie krótszy, ponieważ tutaj aż dużo informacji nie ma oraz że słownictwo używane w tym y, krótkim epizodzie przez postacie, które będą grały tutaj główne role, troszeczkę sprawiły mi problem i jeżeli coś dziwnie zabrzmi, to wybaczcie mi, no ale nie wiem, czy tak do końca wszystko zrozumiałem i czy to, co przetłumaczyłem i wam teraz zaprezentuję, będzie miało jakieś ręce i nogi, tak? Czy oddam po prostu w stu procentach to, co autorzy mieli na myśli. Rozpoczynamy. Ja herbatkę mam. A.
次は何の紅茶を入れよう。
Jaką czarną herbatkę przygotować jako następną?
古今のありとあら ゆる名茶 を披露しよう。
Pozwól, że pokażę ci każdą wyryfa-, wyrafinowaną herbatę, jaką kiedykol-, jaka kiedykolwiek istniała i istnieć będzie.
梅干し紅茶。
Suszona śliwka, suszona śliwkowa czarna herbata. Ta, ta sama, która kosztuje dwadzieścia jenów za opia-, za opakowanie.
梅干し が一パックにひゃくえんのやつよ。
Ha, ha, ha!
千年紅茶を たしなんだが、そのようなも のは知らん。
Od tysiąca lat lubię czarną herbatę, ale o takim cudenku jeszcze nie słyszałam.
つくづくこの 世は生 き 飽きる もの。
Nigdy nie znudzi mi się życie na tym świecie.
ベアト、そんなにも敵 意をむき 出しにしなくてもいい。
Beato, nie musisz mieć tak wrogiego nastawienia do mnie. Nie musisz być tak wrogo do mnie nastawiona.
私は単なる旅人よ。
Jestem po prostu zwykłą, wędrowną wiedźmą.
あなたの領地のルールを犯しに来たつもりはない。
Nie przyszłam z zamiarem naruszenia zasad panujących na twoim terytorium. Ha, ha, ha!
敵意など
Wrogie nastawienie? Niczego takiego nie okazuje.
伝説の 魔女ベルンカステル卿に粗相がない。
Jestem po prostu strasznie zaniepokojona faktem, że będę musiała się upewnić, że legendarna Lady Bernkastel, Bernkastel, która zawitała tutaj we własnej osobie, no muszę zadbać o to, żeby była w odpowiedni sposób otoczona opieką.
気が 気で悩むだけ。
誤解があるわね。
Musiałaś coś źle zrozumieć.
私は無力よ。
Ja jestem bezsilna.
あなたのように、一人 を百殺す恐ろし い力を持つあ なたの前に、全くの無力。
W porównaniu z wiedźmą taką jak ty, która posiada straszliwą moc zabicia człowieka na ponad sto sposobów, jestem zwykłym, zwyczajnym okazem bezsilności. Jak widzicie, mamy postać, która w ogóle nie występowała w pierwszej odsłonie i na razie w drugiej też jej nie poznaliśmy. Wiedźma Bernkastel. I najwyraźniej jest na tyle potężna, że pozostawienie jej samej sobie y, dla Beatrice byłoby dosyć niebezpiecznym posunięciem, więc woli się nią zaopiekować, jak to sama wspomniała.
その無力な魔女殿が何人たりとも寄せつけぬ力をお持ちなのだから恐れ入る。
Fakt, że bezsilna wiedźma taka jak ty posiada moc, do której nikt nie może się nawet zbliżyć, sam w sobie jest bardzo przerażającym faktem.
かの大魔ラムダデルタ卿は体にて退けられたの。
Przecież ta wielka wiedźma, Lady Lambdelta, została zdetronizowana właśnie przez ciebie.
根比べに勝っただけ。
Wygrałam tylko dlatego, że byłam wytrzymalsza.
あの 子 が飽きただけ。
Ona po prostu się zmęczyła.
ラムダデルタ卿はそうは言ってなかった。
Lady Lambdelta jakoś inaczej przedstawiła tą historię. Ha, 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 ha.
過ぎた 謙かえって醜くもあるぞ、ベルンカステル卿。
Nadmierna pokora może być niestosowna, Lady Bernkastel.
あの子は恐ろしい力を持っている。
Ta wiedźma, ta dziewczyna ma straszliwą moc.
一人を必 ず殺す。
Moc, która może zabijać człowieka bez jakiejkolwiek przerwy.
しかしこの世に必ずは存在しない。
Jednak bez wątpienia, albo drugie tłumaczenie, jakie wymyśliłem, jednak stuprocentowa pewność nie istnieje w, w tym świecie. Nieważne, ile razy po, ile razy podzielisz jeden, to nigdy przez to nie, nie osiągniesz zera.
一をいくら割ろうと、決してゼロにはできぬように。あの子はそれを限りなくゼロに 近づけ、限りなく絶対 を生み出す力を。
Ta dziewczyna ma moc zmniejszania szans na porażkę do prawie dokładnie zera.
あんな恐ろしい魔女と戦うの二度とごめん。
Moc wzbudzania prawie doskonałej pewności, czyli tej stuprocentowej szansy. Mam nadzieję, że nigdy więcej nie będę musiała walczyć z tak przerażającą wiedźmą.
しかしそなたは、ゼロでない必ず 成就させる 力を、この世に必 ずは存在しないと たまう強 固無視必ずの 力 をお持ちで おられる。
Masz jednak moc, która pozwoliła ci odnieść sukces, o ile szanse nie wynoszą równe zero. Chociaż mówisz, że bez wątpienia, lub kto jak woli stuprocentowa pewność, nie istnieje na tym, na tym świecie, to pomimo tego sama posiadasz dosyć niezawodną moc.
恐ろしい恐ろしい。
Jakie to przerażające! <laughs> Ha, ha, ha!
一人を無限に 殺す。
Moc zabijania jednostki bez końca. Myślę, że taka moc jest o wiele bardziej przerażająca.
私はあなた。
ご冗談よ。
Żartujesz sobie.
そなたから見れば、こ んなのはさまつな力。
Patrząc uczciwie, moja moc w porównaniu z, po, do, moja moc w porównaniu ze twoją jest tylko niewielką drobnostką.
褒めても何 も出ぬとは まさに。
Z całą pewnością twoje słowa można podsumować wyrażeniem puste pochwały.
世辞は大罪不ばかり。
Określiłabym je raczej po prostu pochlebstwem. Ale możesz uznać to jako rekompensatę za to, że dostajesz, yy, że ponosisz koszta i to yy, w czasie mojej wizyty.
私はかけらを渡り 退屈から逃れ続ける逃亡の旅人。
Jestem tylko uciekającym podróżnikiem, który przemierza fragmenty, nieustannie uciekając przed nudą.
あなたが面白そうな ことを始めたと 聞いやってきた だけよ。
Po prostu zjawiłaś się, bo słyszałam, że zaczęłaś coś naprawdę interesującego.
あなたが面 白くなくなったら勝手に出ていくからご心配なく。
Nie, nie miej wątpliwości, że zdecyduję odejść w momencie, gdy tylko przestaniesz być dla mnie interesująca. Ha, ha, ha!
大ベルンカステル卿にご狂乱い ただけ、このベアトリ、光栄至 極に存ずるぞ。
Ja, Beatrice, jestem głęboko i pokornie zachwycona, że wielka Lady Bernkastel postawi- postanowiła pozostać... Postanowiła zostać obserwatorem. Ha, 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 ha! No i jak tam wrażenia?
ご感想。
ラムダデルタはとても残酷 で恐ろしい。
Lambdelta jest przerażająca ze względu na swoje okrucieństwo, ale jest dziewczyną, którą potrafię zrozumieć.
あなたはい慈しみがあるけれど全く理解できない。
I za to z, z drugiej strony ty wygląda na to, że potrafisz okazywać uczucia, ale zupełnie cię nie rozumiem.
だからあ の子より ずっと 恐ろしい。
To sprawia, że jesteś o wiele bardziej przerażająca niż ona. Ha, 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 ha!
<laughs> 気まぐれな のは我が性。
Z natury jestem zmienna.
許す。
Wybacz mi. Poza tym sądzę, że i ty lubisz powierzać swój los, los rzutowi kostek, prawda, Lady Bernkastel?
それに、気まぐれなる。
サイの目に運命を託せ。
私は サイを振るとはっきりと出したい目がある。
Kiedy ja rzucam kostką, wyraźnie chcę uzyskać wynik.
あなたとは。
W przeciwieństwie do ciebie.
でも、あなたにとって はす べてのあなたの手のひら、そしてどの 目であっても、あ なたの期待 を 裏切らない。
Ty natomiast nigdy nie wypuszczasz kostki z ręki. Zatem niezależnie od tego, jaki by cię spotkał ten los, to nigdy się nim nie rozczarujesz.
サイコロが何の目を見せようとも、必ずあなたは満足する。
Cokolwiek pokaże ci kostka, którą rzuciłaś, jesteś z, z niego bez wątpienia stuprocentowo zadowolona z tego wyniku.
その意 味において、あ なた、私をはるかに凌駕する。
W tym sensie znacznie mnie przewyższasz.
あなたとだけは 戦いたくない。
Jesteś osobą, która naprawdę, z którą naprawdę nie chciałabym stanąć w szranki.
あなたの中、ゼ ロしか。
Wewnątrz ciebie ni- nie ma nic poza zerem.
だから、私 の力では、あなたから正気、最悪の相性。
Dlatego nie mogę wygrać z tobą za pomocą mojej mocy. Taka jest zgodność słów. Tutaj nie rozumiem. A nie, tutaj ja źle napisałem. To jest y, najgorsze dopasowanie dla mnie. Najgorsze dopasowanie dla mnie. To ja źle to napisałem, dlatego mi dziwnie przetłumaczyło.
ラムダデルタなら、逆に相性がいいのかしら。
Być może z drugiej strony Lambdeta ma dobrą komp- kompatybilność z tobą, ponieważ byłabyś w sta- ponieważ ona byłaby w stanie zabić twoją nieskończoną naturę.
あなたの無限、殺せるでしょう。
<laughs> O tak, wiedźmy to zdecydowanie najlepsze istoty, z którymi można napić się czarnej herbatki.
やはり、紅茶を飲 むなら魔女とに限る。退屈し。
Nie mam... Nigdy nie ma mowy na nudę. <laughs>
ならよかっ
Mogę odetchnąć zatem z ulgą.
た。退屈は、私 を殺す唯 一の毒な、だから、私を 殺さないで。
Nuda to jedyna trucizna, która byłaby w stanie mnie zabić. Więc proszę, nie zabijaj mnie, dobrze?
無限の魔女、ベアトリーチェ。
Lady Beatrice, wieczna wiedźmo.
それがお望みならこの ベア トリー、さらに楽しませてお見せしましょ
Jeśli takie jest twoje życzenie, ja, Beatrice, pokażę ci, jak jeszcze lepiej możesz spędzić czas.
う。なら、すぐにでも次のチェス盤 をお持ちした方がよろしい。
Czy w takim razie nie byłoby najlepiej, gdybym od razu przyniosła następną, następną szachownicę?
そなたにはどう紅茶よりも次な る物語 の方が おかわりにふさわしいらし
Wygląda na to, że następna opowieść zaoferuje tobie więcej niż kolejka, niż kolejna kolejka filiżanki, filiżanka... Wygląda na to, że następna opowieść zaoferuje tobie więcej niż kolejna filiżanka czarnej herbaty.
い。しばし待
Tylko poczekaj. <laughs>
あなたも厄介なのに好かれたようね。
Wygląda na to, że najwyraźniej spodobało ci się coś kłopotliwego.
力 を貸してあげたいのは山々だけれど。
Naprawdę chciałabym użyczyć ci mojej mocy, ale jak właśnie usłyszałeś, moc tej dziewczyny i moja są bardzo...
聞い て のあの子の力 と私 の力では相性が悪いの。
Ym, niedopasowane, nie pasują do siebie. Choć z drugiej strony może to się okazać niefortunne.
おあいにくね。でも、さすがに気の毒 だから、少しだけ力を貸してあげるわ。
Przede wszystkim zacznijmy od tej dziewczyny.
まず、あの子のこと。
O, przepraszam. Jesteś tak w, w słabej sytuacji, jesteś taki z ciebie biedulek, że chyba postanowię ci troszeczkę pomóc. Zacznijmy zatem od tej dziewczyny.
ベアトリーチェという名の存在を持っている。
Nazywa się ona Beatrice, ale to niekoniecznie oznacza, że jest jedyną indywidualną kobietą.
だからといって、一個体の女性と は 限らない。
Tu chodzi o to chyba, że chyba nie jest jedyną, która nosi to imię.
意味がわかる。
Albo nosiła. Rozumiesz, co mam przez to na myśli?
つまり、あれ は 人間の 誰か、この世界のルールが擬人 化した存在だということ。
Innymi słowy, ona nie jest jakimś tam człowieczkiem. Jej istnienie jest usos, usobie, u, uosobieniem praw tego świata.
あの子を倒すには、こ の世界の ルールを暴く。
Aby ją pokonać, musisz zdemaskować zasady tego świata i je rozwiązać.
それは大いに、ルー ルを知ら ないチェス を観戦しながら学んでいく ようなもの。
Być może można to porównać do uczenia się zasad szachów poprzez oglądanie pojedynczego sz- pojedynku szachowego.
まずはチェス 盤を見 渡しなさい。
Najpierw przyjrzyj się dobrze szachownicy.
そして、駒の動きと役 割に気づきなさい。
Następnie naucz się ruchów i ról poszczególnych pionków.
そして、あ の子のゲームの 勝利条件 を探りなさい。
Następnie poszukaj warunków wymaganych do wygrania w tej grze.
それら が暴 れ出
Kiedy uda ci się wyjawić to wszystko, to jej serce, serce Beatrice zostanie odsłonięte.
そこにあの子の心臓がさら け出される。あとは、妃も握り つぶすの思いのまま。
Następnie, gdy tylko tego zapragniesz, to będziesz mógł je rozerwać albo i nawet zmiażdżyć. Jestem dosyć hojna.
私も気前がかつて人の身だった頃、私 はたったこれだけのことに気づくのに、ひゃくねんもかけ たの。
Z przeszłości, kiedy miałem jeszcze ludzkie ciało, zauważanie takich rzeczy zajmowało mi ze sto lat.
これは、ベアト に囚われた 哀れなあなたへ のささやかなせんさながら一本のスプーン。
To, mu, to mój skromny prezent pożegnalny dla ciebie. Ten żałosny prezent, który złapała Beata. Można go porównać do łyżki.
スプーンはスー プを飲むの に 使うだけで、あなたを閉じ 込める赤 狼を掘り抜き、魔女の 目玉をえ ぐる武器にもなる。
Łyżka może być użyta nie tylko do picia zupy. Można ją również użyć, żeby przekopać się przez więzienie, w którym zostałeś zamknięty, lub można także użyć to jako broni, która pozwoli ci wyłupić oko wiedźmie.
もちろん、永 遠の赤狼の中で、水のような スープを延々とすすり続けるのにも使えるだろうけど、勘違いしな いで ほしいの。
Oczywiście możesz także użyć łyżki do ciągłego popijania wodnistej zupy w swojej wiecznej celi. Nie daj się zwieść błędnej yy, myśli.
私、あ なたの味 方のつもりはないという、あなたに感情移入は するけれど、あなたの、あなた がテレ ビの前でその向 こうの人物 にい くらエールを送届かないのに似てる。
Nie mam zamiaru zostać twoim sojusznikiem. Współczuję ci, ale nie mam zamiaru ci pomagać. To tak, jakbym siedziała przed telewizorem i krzyczała do ciebie po drugiej stronie yy, ekranu. Mimo że mój głos i tak by nigdy do ciebie nie dotarł.
だか
Rozumiesz, że ja również jestem wiedźmą, prawda?
ら、私も魔女だ。わかるでしょ。
私は、ベアトがこれから紡ぐ無限の物語、飽きるまで楽しむつ もり。
Mam zamiar cieszyć się niekończącą opowieścią, którą Beata ma zamiar snuć. No na pewno do momentu, w którym mi się to nie znudzi.
でも、きっとそれじゃ飽き ちゃうから。
Ale samo to nie, nie wzbudziłoby mojego zainteresowania.
だか
Dlatego pożyczę ci odrobinkę mojej mocy.
ら、あなたの力、私が集める。
Wszystko po to, żeby móc... Żeby ta cała sytuacja, żeby ona mi się za szybko nie znudziła.
私は、世界で一番残酷な魔女なの。
Jestem najokrutniejszą wiedźmą istniejącą na tym świecie.
どんな相手でも、絶対に屈服無限に。
Kimkolwiek jest przeciwnik, sprawię, że się podda. Nawet jeśli przede mną stoi Beatrice, wiecz, wieczna, wieczna wiedźma, okej?
ベアトリーチェであっても。お前は私の駒よ。
Jesteś moim elementem gry, moim pionkiem.
せいぜい頑張りなさい。
Daj z siebie wszystko.
あの子の目を 見時 折助言を与えるわ。
Czasem dam ci radę, która pozwoli ci... Yy, która pozwoli ci coś lepiej rozegrać i która będzie poza jej zasięgiem.
私を退屈 させないで。
Nie znudź mnie, dobrze? No i mamy te takie, powiedzmy, tajemnice zakończenie historii i taki równocześnie tajemniczy wstęp do, do tego, co może dziać się w drugim oraz w przyszłych epizodach. Więc mamy za kulisami jeszcze kolejną postać. Ehm, tą wiedźmę Lady Bernkastel, ale także mamy tą wiedźmę, tą, o której wspomnie, wspomniały, Labdet? Jak ona miała? Lambdelta. Lambdenta, czyli mamy prawdopodobnie jeszcze jedną zawodniczkę, która będzie nas odwiedzała lub która będzie, powiedzmy, za kulisami działała wraz z y, tą y, Bernkastel, no i z samą Beatrice. Ale o tym przekonam się dopiero w czasie ogrywania drugiego oraz kolejnych epizodów. Więc tak, mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję wam wszystkim za poświęcony czas i widzimy się w przyszłym tygodniu już w normalnym odcinku. Takim planowo zaplanowanym, hehe. Więc do zobaczenia.